Grać w CS-a.
Dobra, ale teraz to powiesz, powiedz to jeszcze raz bez jąkania się, dobra?
Przepraszam mojego mistrza Sadama, który <laughs> nauczył mnie grać w CS-a. Mów.
Nie. Nie, nagrywasz. W życiu.
No i co z tego? No to ci nie oddam, ja pierdolę, takiego słowa nie możesz.
Sebek nie znalazł mi takiego.
Dobra. Przepraszam mojego mistrza Sadama.
No to nie wiem, to
No to jeszcze tak było coś słychać, kurwa. Mów głośno i wyraźnie, jakbyś hymn śpiewał.
Jezu. Jak? Co powiedzieć?
Jakbyś hymn śpiewał, tak głośno mów i wyraźnie.
No Jezu, przepraszam mojego mistrza Sadama,
Nie, kurwa!
że...
Ej, dobra, masz ostatnią szansę, jak nie, to ci nie dam, ej.
<laughs>
Takie jaja se ze mnie robisz.
No to co ja mogę zrobić?
Powiedz tak, przepraszam mojego mistrza Sadama za to, że jechałem na WH.
Dobra. Przepraszam mojego...
Za cicho, odpada.
No za cicho, ja pierdolę, ej. Weź przestań, ej. Czeki jeszcze dwa razy, dwie szanse ma, jak nie, to kasuję to konto, co nie?
No dobra. Sebek, wiesz gdzie mieszkasz?
No, gdzie mieszka Podek?
W Nigerii.
Jezu, przepraszam mojego mistrza Sadama, że jechałem na WH.
Ale tak normalnym głosem jak mówisz, a nie.
No normalnie.
No nie, nie mówiłeś normalnie, tylko tak zmieniałeś głos, żeby nie było widać, że to ty. Jest normalnie tak jak mówisz.
Jezu. Przepraszam mojego mistrza Sadama, że jechałem na WH.
Znowu zmienia głos, odpada, kasy konto.
Kasuję, kurwa, bo... Nie, to powiedz tak, głośno i wyraźnie i tak ładnie jak mówisz. Przepraszam mojego mistrza Sadama za to, że jechałem na WH.
Mogę powiedzieć tylko przepraszam Sadama, o.
Nie, przepraszam mojego mistrza Sadama
Sadam.
Jezu.
Sadam.
za to, że jechałem na WH. No powiedz, weź.
Powiedz. Sadam, powiedz, że robisz mi loda.
Przepraszam. O. Przepraszam Husseina, czekaj.
Ej, cicho, cicho. Cicho, czekaj, teraz zamknij się, zamknij mordę was.
Przepraszam.
Kuję tą Ebo na ósemki na Balmorze.
I tak nie zbiera. <laughs>
Jebie.
Ulepszyłem!
Ej, chodź może kosze na inny kanał, bo tu jest hałas i tam powiesz głośno i wyraźnie.
Dobra, cicho. Czekaj.
Czekaj, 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 ja tu zaraz to zrobię.
Przerzucę was.
Jaki bałwan?
Przerzuć go tam wyżej. Dobra, no.
Przepraszam mojego mistrza Sadama za to, że jechałem na WH.
Ja pierdolę.
Ej, ty naprawdę nie umiesz powiedzieć tego normalnie?
Źle.
Żal mi cię, normalnie powiedziałem.
Przecież jakbyś miał gówno w dupie. Ci srać by się chciało.
Dobra, cicho. Niech powie to tak, wiesz. Nie odzywajcie się, niech się nie stresuje i powie to normalnie. No mów.
Przepraszam mojego mistrza Sadama.
Ale nie mów tak, jakbyś śpiewał na kolędzie.
Jaki kol. To jest tak jak ja.
Dobra, kurde, Sadam dajesz to.
Przepraszam mojego mistrza Sadama za to, że jechałem na WH.
Przepraszam mojego mistrza Sadama za to, że jechałem na WH.
No i dobrze.
No dobrze, dobra. Cofamy, wyłączamy nagrywanie.
No, dawaj hasło.
I ci podaję te pasy, czekaj.
<laughs> Przeprosił go. <laughs>
To żal.
Tak się kończy podawanie swoich pasów kolegom. <laughs> I próbowanie ich odzyskania. No, pozór dla całego LTD.